Trzy, dwa, jeden, góra. Mocna góra, mocno, mocno, mocno wpychaj. Dawaj, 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 dawaj. Trzymaj, 2, 1, pauza.
Był trener w Betclicu. Jak to się stało, że tam trafiłeś? No i czy ty lubisz takie wywiady?
Tak, dzień dobry. No generalnie dostałem zaproszenie od Dominika Pasternaka. Szczerze mówiąc nie wiem, dlaczego akurat ja. Czy lubię takie wywiady? No na pewno nie, nigdy się nad tym szczerze mówiąc nie zastanawiałem, czy lubię, czy nie lubię. Starałem się mówić prawdę, starałem się mówić to, co czuję, to, co uważam, tak jak zawsze. I tak naprawdę tyle, więc myślę, że tak naprawdę chciałem być konkretny, tak jak zawsze chciałem powiedzieć to, co uważam na różne tematy i mam nadzieję, że tak się udało.
A czy Iñaki Peña broniłby w Tychach, gdybyś był trenerem?
<laughs> Powiedziałem, że nie, więc trzymam zdania. Nie, to nie chodzi o to, że Iñaki Peña jest słabym bramkarzem, bo w żaden sposób nie czuję się uprawniony, <laughs> żeby to oceniać. Bardziej mi chodzi po prostu o profil bramkarza, jaki jest w Polsce, jaki jest za granicą, jaki jest w Hiszpanii, jak to się zmienia na przestrzeni też lig, ilu bramkarzy broni z takim wzrostem na przykład jak Iñaki Peña w polskiej ekstraklasie i myślę, że to po prostu nie jest przypadek i to po prostu chciałem powiedzieć. A wiadomo, że sam tak, że Iñaki Peña nie broniłby w ekstraklasie, jest taki mocno chwytliwy.
Guys, lines! Trzymamy linię! Zawsze stopa na linii!
End of stage at running.
Rowing speed 22.5.
Dawaj Tobi, mocno jeszcze! Nie, jest okej, jest okej, jest okej! Dawaj, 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 dawaj!
Jesteśmy już po dwóch dniach testów tak naprawdę. Wszystko przebiegło po myśle według naszych planów. Zawodnicy widać, że realizowali rozpiski i są na takim poziomie, jakim oczekiwaliśmy, że będą. Więc możemy przejść do dalszej pracy. Wczoraj mieliśmy testy siłowe oraz testy mocy na platformach. Po południu pojechaliśmy na testy wydolnościowe. No i dzisiaj tylko został pomiar i analiza składu masy ciała. I na tym dzisiaj właśnie zakończymy testy i już przejdziemy do treningów.
Elmax, oficjalny sponsor GKS Tychy.